abucoins.com. Polska giełda kryptowalut z zerowymi prowizjami do końca stycznia. Kupuj, sprzedawaj i wymieniaj swoje kryptowaluty szybko i bezpiecznie. Użyj kodu RAPORT na abucoins.com i nie płać ani grosza.
Witam Was serdecznie w analizie technicznej 18 odcinka Co tam w sieci. Na samym początku chciałem Was przeprosić za to, że wczoraj się ten odcinek nie pojawił z analizą techniczną, jednak już poinformowałem Was o tym na Facebooku, dałem o tym post, że nie zrobię tego ze względu na sytuację na Bitcoinie i jego dosyć mocnej korekcie, przez co wszystkie altcoiny były obarczone dosyć dużym błędem, ponieważ one też spadły, znaczy ich kurs spadł, więc nie chciałem po prostu robić analiz, które by były nic nie warte już po paru godzinach. Dlatego dzisiaj po ustabilizowaniu się rynku można zrobić coś porządniejszego. Na samym początku może market cap, czyli kapitalizacja całego rynku i po wczorajszym, powiedzmy, po wczorajszej ostrej wyprzedaży w okolicach 426 miliardów dolarów. Tyle. Tak wyglądał rynek wczoraj po ogromnych wyprzedażach, a dzisiaj już wygląda 569, czyli mamy 100 miliardów kapitału, które nam wpłynęło ponownie na rynek, więc to jest bardzo dobra informacja. Jednak tutaj też bym troszeczkę uważał, ponieważ do końca roku jeszcze kilka dni nam zostało i wiadomo, że przed końcem roku często jeszcze różne tego typu zawirowania są, więc ręka na pulsie i ewentualnie wchodzenie w jakieś pozycje. Dobra, przejdźmy sobie szybko do Bitcoina. Jeżeli chodzi o Bitcoin, to na ten moment możemy sobie teraz tutaj zobaczyć, że bardzo fajnie zostało nam przetestowane to wsparcie. Tak jak już to wcześniej Wam mówiłem, czyli w okolicach 11 tysięcy, 10 500 dolarów i linia MACD została przecięta przez linię Signal. Mamy tutaj typowo tendencję wzrostową, duża nowa chęć zakupu Bitcoina, więc stąd ten wzrost kursu też. Jeżeli chodzi o najbliższy opór, to ja widzę według siebie w okolicach 15 900 dolarów. Jeżeli on zostanie przebity, no to wtedy będziemy mieć rajd dalej. Jeżeli nie, no to będziemy mogli liczyć na jakąś korektę. Bardzo możliwe, że tutaj możemy mieć jeszcze fałszywe wybicie. Jednak patrząc pod względem kapitału, który napłynął, bym się aż tak tego mocno nie obawiał. Dlatego jeżeli przebije nam to 15 900 magiczne, to osoby, które jeszcze nie mają bitcoina, mogą się tym zainteresować, a jeżeli ktoś ma, to pamiętajcie, nie sprzedawać w popłochu, bo bitcoin jeszcze ma dosyć dużo mocy, żeby w następnym roku pokazać swoje pazury. Przejdźmy sobie teraz do Litecoina w parze do dolara w interwale czasowym 4-godzinowym. Możemy sobie tu zaobserwować, że tworzy nam się tutaj trójkąt zwyżkujący. Jest to bardzo dobra informacja, ponieważ przy takiej formacji mamy dużą możliwość do wzrostu. Wolumen jest malejący, czyli potwierdzający dalej nam znalezienie tej formacji. RSI na poziomie 53, a jeżeli chodzi o najbliższy opór, to opór mamy w okolicach 0,02, który był już testowany w kilku miejscach, był testowany i tutaj dwa razy, i tu, i tu, więc to może też spowodować, że jeżeli on zostanie przebity, to możemy liczyć na nowe wzrosty, jeżeli chodzi o Litecoina. Jeżeli jednak nie, no to tutaj musimy jeszcze też patrzeć na testowanie tej linii tutaj lokalnego trendu wzrostowego, czyli tej linii, która nam tworzy tutaj trójkąt zwyżkujący, więc bardzo możliwe jeszcze, że będziemy mieć odbicie, testowanie tego oporu, który jednak nie zostanie pokonany, kolejne odbicie. Jeżeli tak się zachowa ten kurs, tak jak Wam tutaj rysuję, może trochę tak mało profesjonalnie, ale jeżeli tak zostanie on poprowadzony, to bardzo prawdopodobne, że będziemy mieć nowe właśnie wzrosty na tym Litecoinie. Ok, przejdźmy sobie teraz do Bitcoin Casha. Bitcoin Cash w parze do Bitcoina. A właśnie dlaczego analizuję do Bitcoina, nie analizuję do dolara? Słuchajcie, bardzo ważna rzecz, dlatego że oczywiście jeżeli patrzymy sobie na szybki zarobek, no to może para do dolara jest ok, tylko para do dolara jest bardzo okłamująca ze względu na to, że cena do dolara zawsze rośnie w momencie, kiedy Bitcoin rośnie, no bo wszystko jest przeliczane tak naprawdę do Bitcoina, dopiero potem do dolara. Więc te wszystkie duże wzrosty też, chociażby przykład Ethereum albo Litecoina wczoraj, gdzie Bitcoin nam bardzo mocno spadł, a Litecoin i Ethereum nie za bardzo, nie spadało aż tak jakoś za specjalnie, dlatego też, no możecie to sobie to zaobserwować. Dlatego też cena tego Ethereum spadła, bo cena Bitcoina spadła. I ja jestem za tym, żeby zawsze powiększać swoją ilość bitcoinów, ponieważ sumarycznie i tak ten bitcoin kiedyś będzie kosztował więcej i my będziemy mieć więcej pieniędzy do wypłaty, więc jak patrzycie sobie na swoje blockfolio, to z tego, że macie zarobek w dolarach jakiś super albo w złotówkach, ale to tylko jest spowodowane tym, że często bitcoin rośnie i ta aplikacja też nam przelicza to w ten sposób, że weszliśmy w bitcoina przy 14 tysiącach, potem kupiliśmy jakąś pozycję, teraz bitcoin kosztuje 18, no i mamy ten wzrost też ze względu na wzrost bitcoina, więc tutaj bym na to uważał i starał się tradować w ten sposób, żeby pozyskiwać coraz większą ilość bitcoinów i będzie na pewno to o wiele lepsze. Ok, jeżeli chodzi o Bitcoin Casha, no to on po ostatnim swoim rajdzie, no musiał teraz troszeczkę odpocząć. Jeszcze nie jest wszystko skończone, ponieważ z informacji, jakie można wyczytać na stronie Coinbase'a, no to ona jeszcze nie uruchomiła rynku dla klientów europejskich, więc jeszcze tutaj powiedzmy rynek europejski jeszcze jest troszeczkę zasmucony pod względem Bitcoin Casha i możemy się tutaj spodziewać lekkiego jeszcze nowego wzrostu. Jeżeli chodzi o MACD, to tutaj sobie jeszcze możemy powiększyć. Niestety Muszę to za każdym razem robić to w ten sposób. Możemy sobie zaobserwować, że no, bardzo możliwe będzie przecięcie w najbliższym czasie linii MACD przez linię Signal, jednak nad poziomem zerowym, więc to może być też fałszywe wybicie. One się często takim czymś charakteryzują, że mamy bardzo wysokie wybicie i koniec, no nie? I dosyć szybką korektę, więc tutaj też bym na to uważał. Z kolei jeżeli chodzi o wsparcie i opory, to najbliższy powiedzmy opór to mamy gdzieś tu w tych okolicach. Można zaobserwować, że on był potwierdzony kilkukrotnie. Oczywiście jeżeli mówię o opór, to on się nie liczy w okolicach 0,21, tylko on powiedzmy te pół, 5% w góra dół, 3% może mieć. Ponieważ no to wszystko jest uzależnione od giełdy, więc na której powiedzmy w tym momencie tradujemy i te kursy są troszeczkę zmienne, a cały rynek właśnie jest obarczony tym 5-4% właśnie błędem i poślizgiem. Ale gdzieś w tych okolicach, jeżeli on zostanie przebity, to możliwe, że będziemy mieć kolejne wzrosty na Bitcoin Cashu. Roger Ver będzie bardzo zadowolony. Jeżeli nie, no to mamy potem wsparcia w okolicach właśnie gdzieś tutaj. Można sobie to też wyznaczyć w okolicach 0,16 Bitcoina. Szybko do Ethereum. Jeżeli chodzi o Ethereum, Ethereum pięknie się zachowuje. Jeżeli chodzi o niego, no to tutaj mamy typowy trend wzrostowy, potwierdzony przez odbicia od tej linii trendu wzrostowego. Aktualnie mieliśmy testowanie oporu w okolicach 0,05 Bitcoina. I teraz co można tutaj zaobserwować dalej, to to, że ewentualne wsparcie możemy mieć właśnie w okolicach 0,046 Bitcoina, czyli gdzieś, które one się już tu potwierdziły nam 23.10. Potem mieliśmy tutaj na tym pułapie kolejne, mieliśmy kolejny opór w okolicach 19.11, więc dosyć sprawdzona linia i tak to może się to wyglądać, więc najprawdopodobniej scenariusz może być taki, że cena nam się tutaj odbije i dopiero gdzieś w tych okolicach polecałbym podejmowanie jakichkolwiek decyzji i możliwe, że będziemy mieć wzrost. Jeżeli on jednak, ta linia nie przytrzyma tego, to będziemy mieć już wtedy spadek. Dlatego ten punkt uważam jest bardzo kluczowym punktem i znaczącym do myślenia o tym, czy warto byłoby jednak wejść w to Ethereum. Jeżeli chodzi o Verge'a, bardzo ciężko to analizować, po prostu idzie tutaj nic innego jak zmasowana pompka. Aktualnie mamy 1480 satoshi, to jest ogromna ilość osób, które kupowały tego Verge'a naprawdę za tanie pieniądze, no mogą już być teraz milionerami.
Jak się ten kurs zachowa? Nie wiadomo, słuchajcie, naprawdę. Na ten moment, jeżeli ktoś ma stalowe nerwy, to może pomyśleć jeszcze o wejściu w Verge'a, choć ja sam bym tego nie polecał i nie rekomendował. No bo jest duża możliwość, że można stracić. Patrząc na MACD, to MACD tutaj się fajnie zachowuje. Słuchajcie, on strasznie długo to MACD pełzało w ogóle po linii zerowej. No on się aż prosił, ten Verge, o to, żeby on w końcu wypalił. No i w końcu mu się to udało. No ale teraz to, co się tutaj odstawia, no to też powiedzmy jest już chore. I naprawdę, tak jak mówię, trzeba uważać na to, co się dzieje. Aktualnie on wzrasta i możliwe, że będzie miał teraz jakąś korektę i może po tej korekcie pomyśleć jeszcze o Verge'u. No to to byłoby tak. No wróćmy jeszcze sobie do Ethereum w parze do dolara w interwale czasowym 4-godzinowym. No tak jak powiedziałem, on jest obarczony błędem właśnie kursu Bitcoina. I jeżeli chodzi o samego dolara, no to sytuacja jest bardzo podobna jak w parze do Bitcoina. I tutaj mamy na razie testowany opór w okolicach 770 dolarów. Jedyną fajną, zadowalającą informacją jest MACD, które tutaj nam ekstra pokazało, że nam się tutaj ludzie zaczynają interesować zakupem. No a przecięcie linii MACD przez linię Signal na tym poziomie też może nam informować nas o wzrostach. Tak samo same świece nam tutaj pokazują dosyć pozytywną sytuację, więc no mówię, jeżeli przetestuje nam to Ethereum ten opór, to możemy myśleć o dalszym wzroście. Jeżeli chodzi o IOTA, to tutaj jeżeli chodzi o IOTA, to sytuacja wygląda następująco, że nam się stworzy tutaj trójkąt, formacja trójkąta, która jeżeli zostanie właśnie przetestowana w ten sposób, czyli będzie mieć odbicie od linii, jeżeli ona nie zostanie przebita w tym miejscu, to nie będzie mieć jeszcze wzrostów. Będzie mieć następnie testowanie wsparcia po linii tej trendu wzrostowego w okolicach 0,002 Bitcoina i potem dopiero ewentualne wzrosty. Wrzućmy sobie jeszcze z IOTA w parze do dolara. I to taka ciekawostka, jeżeli komuś się udało wczoraj, no to na Bitfinexie albo na Binance można było zakupić IOTA za od dolara do dolara 50. No i bardzo szybko można było pomnożyć dwukrotnie swój kapitał. Dlatego jeżeli chodzi o samą IOTA, informacje wszystkie już były. Współpraca z Boschem też widać spowodowała wzrost kursu. Na najbliższy czas nie ma nowych informacji, więc ta cena może gdzieś tam powiedzmy nam się konsolidować i czekać na kolejne jakieś newsy. Ale projekt sam w sobie bardzo długoterminowy i zapowiada się, że naprawdę może on być hitem następnego roku. Siacoin, w końcu rośnie Siacoin. Osoby, które już są na rynku jakiś czas, to miały już do czynienia bardzo prawdopodobnie z Siacoinem.
Można powiedzieć, że Siacoin przez pewną chwilę był nawet takim tymczasową polską kryptowalutą, ale niestety dużo osób potraciło na tym, wchodząc po 700-800 satoshi, po czym były ogromne spadki. Siacoin zaczyna odżywać. Jeżeli chodzi o informacje, to nie ma tutaj zbyt dużo informacji, wiadomo tylko jedno, że obeliski ruszyły i zaczną się sprzedawać. Znaczy, pierwsze wysyłki z obeliskami, pierwsze obeliski trafią do klientów już w najbliższym czasie. Jedyną bardzo złą informacją jest to, że obeliski można kupić już za dolary, a nie za Siacoiny, więc ten Siacoin tak naprawdę będzie tylko kopany i sprzedawany, albo będzie trzymany. Jednak to też będzie powodowało, że ten kurs może nie wzrosnąć tak, jak powinien. Ale zobaczymy, może będą jakieś informacje spekulacyjne. Na razie pokazuje, że po prostu Siacoin odżywa, wolumen trochę wzrasta. Z kolei jeżeli chodzi o testowanie linii trendu wzrostowego, no to ona jest bardzo fajnie testowana raz, dwa, trzeci raz. No teraz powiedzmy zastanawiałbym się nad wejściem w pozycję, ewentualnie dopiero po jakimś czasie, gdybyśmy mieli kolejne testowanie powiedzmy linii. Jeżeli ona zostanie tu przetestowana i nie zostanie przecięta, no to wtedy możemy myśleć gdzieś na tym pułapie do zajęcia jakiejś pozycji. Wtedy mogą być jakieś tam profity z tego. Jeszcze zobaczmy sobie, jak będzie się zachowywać MACD. Jeżeli chodzi o wskaźnik MACD, no to on jest tutaj zadowalający. To też można zaobserwować, że linia MACD została przecięta przez linię Signal, więc tu w najbliższym czasie również wzrosty. Wzrosty są na wszystkich altcoinach aktualnie, cokolwiek się nawet by nie weszło, to są te możliwe zarobki. Next, słuchajcie, jeżeli ktoś posłuchał mnie w ostatniej analizie technicznej, no to ma już jakiś profit. No, 150%, <clears throat> albo i nawet 200. No, chyba nawet i 200. Prawie 200, więc gratuluję wszystkim, którzy wyczekali. A jeżeli chodzi skąd takie wzrosty, bo nie było takich wzrostów, ja też sam sądziłem, że gdzieś powiedzmy cena w tych okolicach to będzie już bardzo dużo dla Nexta, potem trochę mnie zaskoczył, ale te wszystkie wzrosty są spowodowane informacją, że wiemy o tym dobrze, że Next będzie miał airdropa już za parę dni. I sytuacja jest taka, że powiedzmy, żeby dostać te coiny, czyli te Ignisy w ramach posiadania tych Nextów, trzeba było mieć te swoje Nexty na swoim portfelu, a ten portfel strasznie dużo robił problemów. Nie, często, często nie chciał zainstalować, wiele osób się skarżyło. No i nagle powstała informacja, że Bittrex będzie wspierał airdropa Nexta i będziemy po prostu, mając swoje coiny Nexta na Bittrexie, dostaniemy Ignisy w parze, znaczy w stosunku 0,5 Ignisa do jednego Nexta, więc elegancka sprawa. To spowodowało też otwarcie się rynku, bo no, wiele osób jest też wygodnisiami, mówiąc to tak kolokwialnie, i nie chce im się robić wielu rzeczy, chociażby tworzenie portfela, wysyłanie, zapisywanie kluczy. No i Bittrex wyszedł naprzeciw tym oczekiwaniom. Jeżeli chodzi o Ripple, no to Ripple aktualnie mamy korekty po ogromnych wzrostach, bo 530%, Ripple wzrosło 530%, słuchajcie, od 10 grudnia. To jest ogromna, ogromna ilość, po prostu ogromna ilość zarobku. I ci, którzy to zrobili, no to można powiedzieć, że można było się stać w ostatnich 10 dniach naprawdę multimilionerem, a jak nie milionerem, nawet za małe sumy. I teraz aktualnie można tylko powiedzieć, że mieliśmy tutaj wsparcie w okolicach 7324, no zostało przebite i lecimy dalej, więc następne jakieś solidne wsparcie będziemy mieć w okolicach, no gdzieś 6800 satoshi. Jeżeli po nim cena się nie odbije, no to możliwe, że Ripple po prostu już dało z siebie wszystko i potrzebuje trochę odpocząć, zanim będziemy mieć kolejny rajd, bo jeżeli chodzi o Ripple, to jest bardzo niedowartościowana kryptowaluta. Według mnie była bardzo, bardzo długo za tania pod względem tego, jak jest często użytkowana, więc no wiadomo, Ripple jest, jakby to powiedzieć, kryptowalutą banksterów, ale oni też chcą zarabiać, więc każdy zarobi, nawet i my, nie lubiąc nawet ich. NEO, jeżeli chodzi o NEO, to tworzy nam się tutaj formacja chorągiewki, no bo to jeżeli chodzi o trójkąt, to ciężko to powiedzieć, bo to jest za krótki czas. Jeżeli chodzi o wolumen, bardzo fajnie nam się tutaj pokazuje ten wolumen malejący, więc bardzo prawdopodobne, że jeżeli będziemy mieć właśnie taką sytuację, że linia MACD zostanie tu zawinięta i zostanie przecięta przez linię MAC, przez linię Signal, a kurs nam tutaj albo przebije się już od razu, albo przetestuje nam tu wsparcie w tej linii trendu wzrostowego, takiego tego lokalnego, który tworzy nam tu formację i pójdzie nam dalej ku górze i przetnie nam znowu tą linię, to będziemy mieć wzrosty na NEO. Jeżeli chodzi o NEO, również uważam, że cena dosyć jeszcze niska, jeszcze ma potencjał, na pewno może nie krótkoterminowo, ale ma. Więc ciekawy projekt, no jakby powiedzieć, chińskiej Ethereum. Power Ledger. Jeżeli chodzi o Power Ledger, to na prośbę też naszych Slackowiczów. Tutaj powiem szczerze, że mamy testowany opór w okolicach 7900 i on został już, nie został przebity. Teraz mieliśmy potem wsparcie w okolicach 5100, odbicie znowu, a teraz mamy bawienie się z linią trendu, znaczy tak naprawdę ze wsparciem w okolicach 6550 satoshi. No i jeżeli zostanie ona przebita, to będziemy mieć dalej spadek i testowanie znowu jeszcze raz wsparcia w okolicach 5070 satoshi. Jeżeli jednak pójdzie do góry, to będziemy liczyć na wzrosty. MACD jest zapowiadająco się ok, bo będziemy mieć tutaj pokierowanie się linii przed poziomem zerowym, to oznacza szybki wzrost, często też fałszywy, więc trzeba też brać na to poprawkę. Jednakże trzeba na razie ubrać się w cierpliwość i na pewno nie wchodzić w takie wynalazki. ADA, czyli Cardano. Jeżeli chodzi o Cardano, to teraz możemy zaobserwować, że no tworzą się formacja flagi. Jeżeli chodzi o MACD, uważam, że w ogóle wskaźnik MACD w ostatnim czasie się idealnie sprawdza na rynku. Nie trzeba tworzyć zupełnie innych wskaźników, nie trzeba robić Fibonacciego ani nic w tym rodzaju, ponieważ no, wystarczy to i w krótkim czasie można szybko przeanalizować daną rzecz. Jeżeli chodzi o Cardano, to tutaj również mamy sytuację, że jeżeli nam się tu przetestuje ta linia wsparcia po tej fladze, to wtedy możemy zastanawiać się nad zajęciem jakiejś pozycji. Bardzo prawdopodobne będzie w momencie właśnie przecięcia linii MACD przez linię Signal. 10x, jeżeli chodzi o 10x, to 10x walczy i podbija znowu, idzie do góry, chcąc przetestować znowu opór w okolicach 25 400 Satoshi. Jeżeli chodzi o wolumen, to jest dosyć duży, nawet powiem, że bardzo duży. I taki wolumen i zainteresowanie było w okolicach gdzieś no, sierpnia. Więc tu może coś się naprawdę konsolidować i możemy tutaj liczyć poniekąd na jakieś wzrosty w najbliższym czasie. Warto według mnie obserwować go i tak jak powiedziałem, jeżeli ta linia wsparcia, linia oporu tutaj, a najbardziej, uważam, że najpewniejszą linią oporu, czyli ona zostanie przebita w okolicach 29 tysięcy satoshi, no to wtedy mamy pewniaka, że tutaj ten X może nam rosnąć. Nie podoba mi się MACD. Jest ono zbyt wysoko, jeżeli chodzi o nabranie energii na duże wzrosty, więc możliwe, że tutaj będziemy mieć jeszcze lekki spadek, który będzie po prostu poparty tutaj tym, że on nie da rady sobie na tej linii oporu przy 25 tysiącach satoshi, ale mieć go na uwadze jako taką pozycję do obserwowania i ewentualne przygotowanie jakichś środków, fajna sprawa. EGLS, jeżeli chodzi o EGLS, no to powiem szczerze Wam, że tu po prostu trafiła się ogromna pompka. Na ten moment będziemy mieć teraz stracenie wartości kursu i czekanie ewentualnie na wsparcie w okolicach 14 tysięcy satoshi. No powiedzmy, on tu już był wcześniej ten próg był już testowany jako wsparcie i jako opór, więc można tutaj sądzić, że Ona jest dosyć znaczącą linią. No i na samym końcu, słuchajcie, jeszcze sobie przejdźmy tylko jeszcze do Liska i dopiero potem Wam ciekawą informację dam. Jeżeli chodzi o Liskę, no to Lisk, sądziłem, że Lisk tak aż mocno nie wzrośnie do końca tego roku. Jednak no powiedzmy spekulacja i ilość osób, które jest, bardzo dobrze zareagowała na tą informację o nowych aktualizacjach Liska na nowy rok. Teraz aktualnie nam tworzy się tutaj lokalnie chorągiewka, która no w sumie wolumenowo tak nie do końca się potwierdza, ale tak jak powiedziałem kiedyś już, że jeżeli chodzi o formacje w ogóle cenowe, to one tak naprawdę dają informacje innym osobom o tym, czy wchodzić, czy nie wchodzić. My wszyscy tworzymy te formacje, więc to, że nam się tworzy taka formacja, to nie jest jakiś tam powiedzmy algorytm matematyczny albo coś w tym rodzaju, tylko nasze usytuowanie tego rynku. I patrząc to pod względem historycznym, jeżeli widzimy, że takie formacje już kiedyś dały nam wzrost, no to dlatego potem kojarzymy, że przy takim ułożeniu się kursu możemy mieć dalszy wzrost. Na tym polegają właśnie formacje cenowe. Dlatego patrzenie się w historię, pomimo że niektórzy mówią, że nie warto się patrzeć historycznie, to jednak warto się patrzeć historycznie podczas analizy technicznej danego kursu. Dobra, jeżeli chodzi o Kutum, to Kutum mamy tutaj tworzenie się flagi i jeżeli chodzi o tworzenie się flagi, to teraz możemy mieć dalej testowanie i spadek. Patrząc tutaj pod względem MACD, to MACD trochę nam wyhamowywuje, ale dalej jest powyżej poziomu zerowego, więc zobaczymy, jeżeli będziemy mieć przetestowanie tego oporu w okolicach 331 tysięcy satoshi i jeżeli on nie zostanie przebity, to będziemy mieć dalej spadek i ewentualne testowanie wsparcia tu w okolicach 252 tysięcy satoshi i wtedy można ewentualnie pomyśleć, jeżeli zostanie przetestowane to wsparcie, o ponownym wejściu w Kutum. No i na samym końcu, słuchajcie, Digibyte. Digibyte, który no dzisiaj zrobił po prostu popelinę na rynku. I skąd ta popelina na rynku, to zaraz Wam sprzedam fajnego newsa, jeżeli jeszcze nie wiecie, a chcielibyście mieć naprawdę mocne i dobre sygnały, bo to ja uważam, że są super mocne sygnały i warto z tego korzystać. Sam nie zawsze mi się uda, bo to trzeba być naprawdę, mieć rękę na pulsie. I jakbyście kojarzyli takiego pana jak John McAfee, czyli kiedyś twórcę jednego z najbardziej popularnych systemów antywirusowych, programów antywirusowych, a teraz Człowiek wizjoner, człowiek zajmujący się kryptowalutami, posiadający ogromną kopalnię. Ostatnio wpadł na pomysł, żeby zacząć testować różnego typu projekty, czytając ich white papery. No i tak naprawdę to ja uważam, że ten pan po prostu wpadł na pomysł, w jaki sposób zarobić pieniądze. Mając, powiedzmy, posłuch, mając jakąś tam reputację, będąc znanym na świecie, wpadł na pomysł, że będzie codziennie dawał informacje na temat projektu, który go interesuje i który zanalizował. I w momencie, kiedy on go daje, to cena tego po prostu każdego projektu wzrasta ogromnie. I na przykład dzisiaj właśnie był ten Digibyte. Ja niestety nie udało mi się dzisiaj, przespałem tą sytuację, ponieważ nagrywam to już drugi raz, ponieważ zorientowałem się za późno, że mi mikrofon nie działa. No i właśnie dzisiaj na tablicy się pojawił, że testuje Digibyte'a. No i wzrost automatyczny. Elektroneum było ostatnio i też był wzrost bardzo ogromny. Burst tak samo. Jak długo to jeszcze potrwa, nie wiadomo. Uważam, że warto korzystać z tej sytuacji, więc jeżeli macie Twittera, to wrzućcie sobie go, followujcie i miejcie na bieżąco, ustawcie sobie powiadomienia z Twittera na telefonie, żeby mieć cały czas informacje o tym. No i druga ważna sprawa, jeżeli taka informacja trafia, to wchodzimy na sam początku. Jak już zaczyna mocno rosnąć kurs, to odpuśćcie sobie, bo można naprawdę też potracić, bo są tak mocno spekulacyjne pompki, że potem naprawdę trzeba będzie na długo, długo odłożyć tą pozycję, żeby ona wróciła, żeby się powiedzmy wyszło na zero albo na jakiś plus. Najczęściej się kiedyś wyjdzie, ale czy jest sens tracić nerwy na to, to nie uważam do końca. I tak jak powiedziałem, póki to jeszcze działa, póki ludzie jeszcze wierzą, no to w niego, no to warto po prostu to wykorzystywać, nie płacić za jakieś grupy sygnałowe, które nomen omen też podają te same projekty. Więc no i potem mówią, no zobaczcie, jak ten Digibyte wzrósł. No ale dobra, no mniejsza z tym, nie będę tutaj krytykował żadnych grup, praca jak praca, tak? Dlatego jeszcze raz mówię, John McAfee, bardzo fajna, bardzo, bardzo fajny pan, który bardzo fajnie daje pozycje, które bardzo fajnie rosną. No i to by było na tyle, słuchajcie, w tej analizie technicznej 18 odcinka Co tam w sieci. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, ta analiza, to dajcie łapkę w górę, nie zapomnijcie również nas subskrybować, jeżeli tego nie robicie jeszcze do tej pory. No to trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.